No i hejka w nowym vlogu, w sumie w kolejnym. Jesteśmy na tym parkingu we Wrocławiu, blisko zoo, kilometr od zoo. Tutaj tak ustawieni. Tu jest kamperek, który wczoraj był, wczoraj dojechała tamta przyczepa. I tam po drugiej stronie, nie wiem czy będzie widać, tam jeszcze kamperek wczoraj dojechał. Spędziliśmy tutaj w sumie drugą noc, cisza, spokój, no trochę od ulicy i wiadomo, bo jest od razu ulica obok. Jak motory przejeżdżają coś, no to jest większy hałas, ale da się normalnie spać, nikt nie przeszkadza, a w szczególności, że jest tutaj impreza chyba ta majówkowa, taka rokowizna można <laughs> powiedzieć. Więc tutaj cisza, spokój była, więc moim zdaniem warto tutaj przyjechać. A fajna miejscówka jest też dlatego, że obok jest pętla tramwajowa i normalnie na Stare Miasto dojedziecie. I to jest aplikacja Apple, znaczy Apple, no jabłkowa <laughs> można powiedzieć. No i tutaj pokazuje nam, że tramwaj, tutaj mamy do tramwaju bliziutko, 5 minutek, 12, 17, normalnie jedzie do Starego Miasta i zobaczymy, jak dalej będzie z biletami. Więc idziemy. No i wychodzicie od razu z parkingu, tutaj po prawej stronie za krzaczkami nasza przyczepa stoi. Śmietniczki są nawet, więc można wyrzucić śmieci.
Elegancko jest.
A my idziemy do przystanku. Mamy nasz parking, a tutaj po drugiej stronie od razu jak się obrócimy, tutaj jest zajezdnia tramwajowa. Autobusowa tu gdzieś też jest w pobliżu, więc moim zdaniem super miejscówka na wypady. Takie do Wrocławia, nie?
Noclegi.
A my ogólnie wybieramy się do centrum Wrocławia, na Starówkę, nie? Na Stare Miasto. Wiem, że tam jest fajny browar. <laughs>
Byliśmy na podróży poprzedniej.
No więc się wybieramy na Starówkę, zobaczymy, co tam będzie.
5 lat temu.
Przystanek tramwajowy, tu jest przystanek autobusowy, więc no naprawdę co do komunikacji to jest wszędzie bliziutko i fajne w sumie są też drogi rowerowe tutaj porobione wszędzie. Są dróżki, naprzeciwko są od razu parki porobione. A my idziemy na tramwaj, bo Kajetan chce jechać tramwajem, nie? No. Tak. Szybko, zielone.
I dojechaliśmy na ulicę, nie, przystanek Zamkowa i od razu naprzeciwko mamy Stare Miasto. A ja oczywiście, kupując bilety, nie przeczytałem instrukcji obsługi. <laughs> Nie?
Norma.
Jak to ja, norma, nie? I jest taki motyw, że kupujecie ten bilet w tramwaju lub w autobusie pewnie, nie? I nie dostajecie w ogóle wydruku elektronicznego. I ten wasz bilet, żeby sprawdzić ważność tego biletu, to na tym kasowniku wybieracie po prostu sprawdź ważność biletu i przykładacie znowu telefon lub kartę płatniczą i na tym ekranie się wyświetla. A ja kupiłem oczywiście za dużo tych biletów, bo człowiek się przyjmował, że będzie pan kanar, nie? Kanar, głupio powiedzieć, kanar, kontroler.
Kontrola, ale mówili, że niby będzie, ale ogólnie nie było.
No, tak, no dokładnie.
Oni pewnie co jakiś czas muszą powiedzieć.
No ale mówię, kupiłem dwa 15-minutowe, które kosztowały nie wiem ile. 4? No około 10 zł, a 24 godziny na wszystkie strefy i na całą komunikację to kosztowało ile? 15 zł za osobę. Okej, ten za darmo, do 7 roku życia jest za darmo. Idziemy coś zwiedzić, zobaczymy, co tu jest. W ogóle trzeba odpalić telefon i pomyśleć, gdzie mamy pójść. Pospacerowaliśmy po tym starym mieście. Teraz idziemy sobie zjeść do restauracji Česká.
Teraz idziemy zjeść.
No i jest tutaj w sumie piwo lane z kadzi, nie?
Tak, byliśmy na podróży poślubnej i będzie déjà vu.
No myśmy byli wtedy tylko na piwko.
Tak.
Teraz pójdziemy na obiad. Mam nadzieję, zobaczymy, co mają.
Nie, jedliśmy coś.
Jedliśmy?
Tak.
Może tak. Idziemy zobaczyć, dobra. No i tutaj są właśnie te tanki, w których piwko trzymają. Tutaj jeden, drugi i tam po drugiej stronie też są dwa kolejne. Cennik piwek ile kosztuje? Jakie? Tu jeszcze są też czarne, ciemne piwa. Dania główne. Nie jest jakoś drogo. Zobaczymy, jak będzie smakowo. Pamiętam, że było spoko wtedy, nie? Jak byliśmy. No, tutaj macie przystawki do piw i Co tutaj jest? W takim kuflu dostaliśmy, nie? To jest sztućce.
Fajny kufelek.
Przyszły żeberka. Tutaj szaszłyk. I oczywiście dla Kajetana jakby co innego fryteczki. <laughs> Smacznego, no co? <laughs> Co? No i wyszliśmy z restauracji.
Dobre było.
Ale nie bierzcie szaszłyka. Znaczy dobry, ale wiór po prostu.
Nie, szaszłyk troszeczkę suchy, ale ogólnie dobre.
Żeberka spoko. No i zapłaciliśmy ile? 133 zł, więc myślę, że no okej, wiecie, dwa piwa w tym były, frytki i te dwa dania, więc myślę, że...
Przeciętnie.
Ale razi. Myślę, że to dobra cena. My idziemy dalej spacerkiem sobie gdzieś.
Po starówce.
Znaczy to już chyba nie jest tutaj starówka. Właśnie wróciliśmy w sumie nie pod sam parking, tylko na przystanek, nie wiem, pętlę tramwajową. Tutaj dojeżdża 13 obok Stadionu Olimpijskiego, a chyba 12 jechała tam troszeczkę dalej i wtedy macie tam te 50 metrów, 100 metrów dosłownie. No i tutaj jest właśnie ten kemping na Stadionie Olimpijskim, jeśli się nie mylę, a my dokładnie idziemy tym parkiem do końca i tam jest ten darmowy już parking. No i my w sumie uciekamy już z Wrocławia.
Pogoda była piękna.
Pogoda była piękna, ale jutro właśnie już jej nie ma być.
Ma padać.
Temu też uciekamy i kierujemy się pod Uniejów, termy Uniejów.
Uniejów.
Chcemy po prostu term, nigdy nie byliśmy, znaczy byliśmy w termach, ale nie byliśmy w termach Uniejów, więc chcemy tam pojechać i dzisiaj właśnie idziemy na parking. Zabieramy nasz zestawik i lecimy do Uniejowa. Mamy chyba godzinę prawie 19, więc myślę tam około 23, 22.
O. Młody coś zje, przebierze się w piżamę.
Ta, zależy jak ruszymy i jutro, no jutro z rana możemy sobie na parę godzin pójść na termy i zobaczymy dalej, jak będzie pogoda, bo pogoda ma się trochę zepsuć.
I powoli pojedziemy.
Więc idziemy do przyczepy.
Jest mały problem. Nie mamy prądu.
No jest mały problem, no 12 V nam uciekło, no nie wiem gdzie. Czy przełącznik się zepsuł ten tutaj, który mamy? Krysia się kąpała i jednym razem wszystko wygasło. W ogóle nie ma prądu, to jest najlepsze. I się zastanawiam, czy tutaj ten przełącznik się nie zjarał.
Takie rzeczy.
O!
<gasps> Prąd wrócił.
Jest prąd, czyli ten przełącznik Super Hiper z Julii, który ma 32 ampery, nie działa.
Trzeba kupić inny przełącznik?
No, lepszy. Chyba.
Ale działa, światło w łazience działa, bo zgasło mi.
Znaczy, no wszędzie działa już teraz, nie? No a weź spróbuj uruchomić wodę w łazience.
I woda nie leciała właśnie.
O.
Woda, co?
No robi dzyn, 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 więc pewnie będzie zaraz lecieć.
No nie, no nie widzisz, że zgasło światło. Dobra, wyłącz.
No to woda robi.
Wyłącz, to woda wtedy. Dobra, wyłącz.
No wyłączyłam, no.
Jeszcze raz teraz, poczekaj. Jest, okej, nic nie rób.
No. No.
Nic nie rób.
Nie robię.
Chwila. Podłączymy. Chwila, bo mi się zdaje, że pompka nam padła.
Do wody?
No bo ona się zacinała wcześniej.
A.
A ja to olałem. Ale mam zapasową kupione. Kto tutaj takie krótkie kable pomontował? Jestem ciekawy.
No chyba ty.
No właśnie. Inżynier, kurczę.
O.
Jest, dobra. Czyli przełącznik super hiper z Julii działa.
<laughs> Nie obrażamy się na Julię.
Czyli pompka nie działa. Nie.
Na Julę.
No dobra, no to jest główny wyłącznik, nie? Teraz tutaj mamy pompkę. I tutaj jest wina tej pompki. Ale lipa. Nie spodziewałem się, że będę naprawiał. O, wody jest pełno. No. Czyli ta pompka po prostu wyzionęła ducha, nie? No i teraz zaczął. A idź tam włączyć. Tam. No weź kamerę. No włącz, spróbuj. No będzie ciemno od razu, nie? Się zrobi. No włącz.
Działa.
Dobra, stop. Stop. No co się stało?
Może awaria taka.
Ej, ale ona się zacina. I ja się zastanawiam, czy ona nie będzie do wymiany po prostu, no.
Może się zacięła.
Dobra, wrzucamy. Weź teraz włącz.
Nic. Nie działa.
Poczekaj. Nie, wyłącz. Bo mi to zmieli palce jeszcze. <laughs> Dobra, teraz.
Nie denerwuj mnie.
Teraz. Działa?
Ja.
Dobra. Wyłącz. Zakręć. Stop. I teraz włącz jeszcze raz. Dobra, czyli to pompka. Dobra. Przyjedziemy do domu i pompka jest do wymiany. A ja oczywiście pompkę mam tam daleko schowaną, więc jak ona będzie jeszcze nam sprawiała kłopotów, to będziemy ją co, naprawiać chyba, nie? No to nie może być, kurczę, lekko na wyjazdach, nie? No przyczepa, ona ile ma lat?
Ale myśmy jechali na pierwsze i tam też było problem.
20? No wtedy tutaj nam zalało, nie?
Tutaj leciała, zalało nam, teraz jesteśmy tutaj.
No, wiecie, ta pompka pewnie jest oryginalna, ma z 20 lat, bo tak wyglądała. Ale ją wymienić to akurat to jest banał, bo tutaj co, kabelek, ja tutaj mam sobie wszystko zostawione fajnie na wierzchu. Możesz pokazać. Znaczy to jest partyzantka totalna. Nie wiem, czy będzie widać tutaj, na kostkę mam to spięte. Więc szybko to rozkręcasz, nową pompkę wrzucasz i... No i po prostu łatwo jest to zostawione do naprawy, bo wiedziałem, że będzie taka sytuacja. Dobra, tutaj zamykamy tą super hiper moją skrzyneczkę.
No ale dobra, znamy przyczynę, tak? Jest to woda. W każdym bądź razie. Tutaj skręcamy. No tutaj mi peszel źle odciąłem, ale no, olać to. Dobra, zamykamy. My się pakujemy i jedziemy do Uniejowa, tak?
Tak.
No, więc
Sytuacja opanowana.
tak.
Nie jest tak źle.
Do zaraz. <laughs> Co, uciekamy z naszej super miejscówki. Zobacz, ile miejsca zostawiliśmy autem osobowym. No, ale jest kamperek jeden, drugi. I tam są jeszcze dwa. Trzeci, czwarty. Miejscówka chyba polecana.
Bardzo polecam.
<laughs> Lecimy. Okej, tam czeka. W samochodzie, chodź.
Jak tam, małe? Jedziemy? <laughs>
Dobra.
Jedziemy.
Ruszamy. Dobra, wyjechaliśmy z Wrocławia, jedziemy teraz w stronę Uniejowa na termę. Miejscówka moim zdaniem 10 na 10 jak na dziko. Wrocław spoko. Podobał nam się.
Nie, ogólnie fajnie. Wrocław fajny. Tylko no, nie mieliśmy konkretnego planu. Na pewno jeszcze wrócimy, ale z jakimś planem takim zwiedzania, bo to był taki chill majówkowy, można powiedzieć.
No. Na przykład no można pójść do Hydropolis, ale chciałbym, żeby Kajetan był trochę większy.
No Kajetan jest też malutki. Można było na przykład mapy wziąć, znaczy kupić mapy z krasnoludkami.
Tak, za 25 zł pani mówiła, że
Bardzo fajna atrakcja ogólnie dla dziecka, tylko że on jest jeszcze za mały i tego nie rozumiał, więc jak on będzie starszy, no to taką mapę ja ogólnie bym poleciła, bo fajna sprawa.
no. No.
Chodzisz z dzieckiem, zwiedzasz sobie i szukasz tych krasnali.
Tak. Spoko.
Bardzo fajne.
No, starówka w ogóle mega. Dużo fajnych restauracji. My zawsze chodzimy do takich restauracji, gdzie sobie sprawdzimy na goglach opinię, bo to jednak dużo daje, bo raz się nadzieliśmy na... Znaczy, było w Zakopanem.
W Zakopanem.
O Jezus. Lepiej tego nie opowiadać, a nie wtedy właśnie żyliśmy tak, że nie sprawdzaliśmy tych opinii. Teraz już niestety, może niestety, sprawdzamy i wiemy, gdzie pójść.
No wyszliśmy.
I tą restaurację, gdzie byliśmy, jak to się ona się nazywa?
Ceska.
Ceska. Polecamy. Pyszne jedzenie, piwko tak świeże, no
No tam jest najlepsze piwo Woda nas nie z piwa ogólnie.
Tak. No i ogólnie widzimy się w Uniejowie w następnym vlogu.
Lecimy.
Lecimy. Papa, hejka.
Pa.
Kajcio, śpisz? Kajcia zaraz położymy tak, bo mamy taki fotel, który się kładzie i pójdzie.
Znaczy nie tak do końca, tylko tak leciutko.
No nie można na zero, żeby on spał oczywiście, nie? To jest niebezpieczne, ale lekko się kładzie i może sobie tak pójść spać.
Ululać.
Dobra, lecimy, nie przedłużamy.
Pa.
Papa, do następnego vloga.